Jeżeli wam się wydaje, że ludzie grają na PlayStation 5 i nowych Xboxach w 2026 roku, to coś wam pokażę z punktu widzenia sklepu z grami. Te cztery kupki gier, które właśnie pokazuję, to są gry, które przyjęliśmy pod zamianę, bo wymieniamy się tutaj u nas grami. Tylko w jedną sobotę, 10 stycznia, przez 4 godziny, obsługując prawie 80 klientów w ciągu 4 godzin, czyli jeden klient na 3 minuty. Jeśli tutaj byłeś u nas w sobotę, no to widziałeś, co się działo. Natomiast to, co wam chciałem pokazać, to to, w co ludzie aktualnie grają, w jakie platformy. Tylko żeby to zrobić, muszę poukładać te gry platformami. No i teraz patrzcie na to. To jest kupka gier, którą przyjęliśmy z PS5, PS4, PS3 i Xbox 360 z PlayStation 2. Jaki z tego wniosek? Ludzie dalej grają na starych generacjach. A czemu? To mam nadzieję, że się od ciebie dowiem w komentarzu. A dobra, to jeszcze się wam na koniec pochwalę, jakie mi tutaj klienci rzeczy do skupu zostawili. Tutaj mam Sega Mega Drive, najprawdziwszą z pakietem gier. Zobaczcie sobie, jakie kiedyś robili klimatyczne gry w ogóle. Takie kartridże z instrukcjami. Tu mam zaś Dreamcasta, tam jest pod spodem konsola, jest klawiatura, ale no tutaj gry zrobią robotę. Jak się dogadam z klientem, z klientami dwoma w zasadzie, to dam wam na pewno znać, bo wszystko będzie do kupienia na xgamecenter.pl.